Rondo zastąpi kolizyjne skrzyżowanie, jedno z bardziej niebezpiecznych miejsc nie tylko w mieście, ale też regionie.
Będzie łatwiej, wygodniej jeździć wszystkim. Często się zdarzało, że mieszkańcy z tamtej strony po prostu jechali, nie objeżdżali ronda, tylko jechali sobie prosto, pod prąd.
Tutaj było skrzyżowanie, ale właśnie, tak jak mówię, tutaj dużo właśnie było tych wypadków i te rondo naprawdę było tutaj potrzebne.
To jest jedne z głównych skrzyżowań w mieście Kolnie. Praktycznie obsługuje cały ruch ze Stawisk i z Grabowa. Przypomnę, że na Stawiskach, na Grabowie tutaj mamy zjazd z Via Baltyki, więc dojazd do Kolna przez te skrzyżowanie jest najbliższe i komunikacja będzie o wiele łatwiejsza.
To oczekiwana od lat, ale też trudna inwestycja. Poza nową nawierzchnią, zjazdami, chodnikami, poboczami zostanie wybudowana cała infrastruktura odwodnieniowa.
Zwiększenie przekrojów kanalizacji deszczowej spowoduje to, iż nie będą podtapiane domy na ulicy Krupki, na ulicy Piłsudskiego, tam gdzie do tej pory dochodziło do częstych podtopień w przypadku gwałtownych ulew.
Budowa ronda wiąże się z utrudnieniami dla mieszkańców. Na czas budowy wprowadzono nową organizację ruchu w Kolnie. Obowiązują objazdy.
Objazd jest kierowany drogą wojewódzką poprzez ulicę Konstytucji 3 Maja, to jest droga wojewódzka, w ulicę Polną, następnie w ulicę Konstytucji Sobieskiego, następnie ulica Piłsudskiego, ulica Wesoła, Krupki.
Budowa ronda kosztować będzie prawie 12 milionów złotych. Ma być gotowe w 2023 roku. Ewa Mamińska, Obiektyw.